Hej, hej! Witam Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku. Dziś, jak widzicie, barwy na kolorze zdrapek zrównoważone, zielono, różowo, biało dziś u nas. Także moi drodzy, na dzisiejszy miksik wybrałam sobie owocówkę, żabkę szczęścia, moc szczęścia, różowy diament i paradiso. Wkład na dziś dwadzieścia osiem złotych i zobaczymy, ile z tego uda nam się dzisiaj wyciągnąć. Także bez zbędnych słów zaczynajmy. Na placu boju zostaje owocówka, a numerek osiemdziesiąt siedem, mój rocznik. Także moi drodzy, zaczynajmy. A będziemy zaczynać od gruszki i od cytryny. Tutaj cytryny nam się ładnie ustawiły. Tutaj mamy kilka gruszek. I jedziemy z następnymi. Borówka i brzoskwinia. Borówy mamy. Brzoskwinki porozrzucane po zdrapce. A tu jeszcze jedna się ulokowała. Teraz wszystkie, a więc kolejne wiśnie i karambola. Tu mamy wiśnie, zaraz obok karambole. No i Wam powiem, że malutko, malutko ich. Może figa i jabłuszka nam bardziej obrodzą. No jabłuszek tylko dwie sztuki. No fig troszeczkę więcej. No to kolejne pomarańcza i truskawa. Truskawy znowu nie szaleją. No pomarańczy jest troszkę więcej. Arbuz i ananas. Arbuzy mamy i moi drodzy, mamy linię. Także fajnie, już wiemy, że coś nam się zwróci. Arbuzy i jeszcze tutaj mamy kilka ananasów. Wszystko, wszystko. No to jedziemy dalej. A kolejne to kiwi i winogrono. I moi drodzy, w ten sposób mamy drugą linię. Tu mamy jeszcze kiwi. O, mamy trzecią linię.
W tej zdrapce trzy linie, jednak ten mój rocznik to naprawdę jest udany. Dobra, jedziemy. Pierwsza linia, a pod nią mamy, o, dziewięć złotych. Pod szósteczką mamy trójkę, czyli już mamy dwunastkę. I pod ostatnią mamy trójkę, czyli wygraliśmy tutaj piętnaście złotych. No fajnie. Najmniejsza zdrapka, a jak mile zaskoczyła. Kontrolne literki N. I brawo dla pani owocowej. No to teraz żabka szczęścia było owocowo, teraz może z jakimś zwierzątkiem się pobawimy. Zdrapka z numerem dwadzieścia trzy. A wygrywając w tej zdrapce dwadzieścia dwa, osiemnaście, trzynaście i czwórka. Fajnie by było, jakby one się tutaj pojawiły. A zaczynamy jedynką, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, jedenaście, siedemnaście, trzydzieści sześć, no tak wysokich to my nie mamy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, dwójka i na sam koniec żegna nas dwunastka. Niestety tutaj się nie udało, zdrapkę mamy pustą. No to zerkniemy do mocy szczęścia z numerkiem trzydziestym pierwszym. I tu będziemy szukać cylinderka, a oprócz niego wygrywają dziewiętnastka, trzydzieści cztery, osiemnaście i szesnaście. No tych nastek nam tutaj trochę wygrywa, a więc może i tutaj wpadną. A mamy dwanaście, trzydzieści jeden, jedenaście, dwadzieścia, trzydzieści trzy i pięterko niżej siedemnaście, dwadzieścia siedem, czternaście, trzydzieści dwa i dziewiątka. No niestety tutaj się nie udało. Jak na razie najmniejsza górą. No to teraz różowy diament z numerkiem trzydziestym drugim. Oprócz diamencików będą tutaj wygrywały czterdzieści dwa, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści jeden i dwadzieścia jeden.
A mamy czterdzieści siedem, trzydzieści osiem, czternaście, pięćdziesiąt cztery, trzynaście, no same pudła na razie. Kolejne pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia, czterdzieści sześć i na koniec mamy czterdzieści pięć. A więc i tutaj się nie udało. Być może Paradiso będzie drugą zdrapką, która da nam piękną wygraną. To się za chwilkę okaże. Paradiso z numerkiem szóstym. A więc jedziemy. A będziemy tutaj zaczynać od poszukiwania kostiumu i ryby. Także kostium i ryba mile widziane. Kostium jest. Tutaj mamy drugi. Trzecia, czwarta nic. Ale za to mamy tutaj dwie rybki. No i na tych dwóch rybkach kończymy. Kostiumu nie ma. To następne serduszko i kostka. Pierwsza, druga nic. W trzeciej się trafiła kostka. W czwartej również. A w piątej mamy dwa serduszka. A oprócz nich jeszcze kostka nam wpadła. No to kolejna kotwica i nuta. Pierwsza, druga nic. W trzeciej nic. W czwartej mamy i kotwicę, i nutę. I brakuje tylko flaminga, żeby mieć piękną linię. I w piąteczce, no niestety nie mamy ani kotwicy, ani nuty. Czy tu mamy jeszcze? Mamy tutaj. Kolejny symbol liść i palma. No to lecimy, liść i palma. Tu nie ma, tu nie ma. Tutaj się kłania palma. Tutaj nie mamy nic. A w piąteczce dostaliśmy liścia. No to kolejne mewa i aparat. Aparat jest. Tutaj mamy drugi. Tutaj nie mamy ani aparatu, ani mewy. A pod piąteczką jest i mewa.
No to kolejne. Lody i deska. Pierwsza, druga cały czas trzymają się licho, a nie, jest lód. Jest lód w pierwszej. Deski brak. Trzecia, czwarta. Ani loda, ani deski. A nie, w trzeciej była deska. No i piąta nam już nic nie dołoży. No to kolejne. Parasol i słońce. Pierwsza, druga trzyma formę. Trzecia, czwarta idą w ślady powyższych koleżanek. Ale za to w piątej mamy parasol, mamy słonko. No to kolejne. O, tu już chyba nie ma, to pojedziemy sobie stąd. Rozgwiazda i krab. Tu nam wpadnie krabik, rozgwiazdy nie ma. Ale za to mamy tutaj parkę rozgwiazdek. A krabik po środku je dzieli. Tutaj ani kraba, ani rozgwiazdy. Ale za to krabiki mamy tu i rozgwiazda nam jeszcze tutaj odkryje pole. Wodolot i arbuz. No te pierwsze gry naprawdę bardzo licho nam idą. Nie ma ani tego, ani tego. Gra trzecia cienko. W czwartej mamy wodolot, mamy też arbuz. A w grze piątej tylko arbuzik. No to już dwa ostatnie symbole. Napój i delfin. Także zobaczmy, czy nam tutaj coś wniosą. Napój jest. Tutaj jak cienko było, tak cienko jest. Tutaj napoju delfina nie ma. Tutaj mamy dwa delfiny, ale nam już nic nie zdziałają w tej grze. I w grze piątej mamy napój, delfinów brak. I wygląda na to, że i ta zdrapka jest pusta. Kontrolne literki C H D, czyli wszystkie różne. A więc, moi drodzy, pomimo tego, że te nasze większe diabełki dzisiaj okazały się puste, to mistrzem ceremonii jest owocowa, która dała nam piętnaście złotych na samym starcie zabawy. Także na wymiankę jest. Mocna piętnastka wpadła i kochani, dalej się będziemy bawić. A ja już kończę odcinek. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego. No to pa!